W pięciu gminach powiatu legionowskiego mieszka ponad sto tysięcy mieszkańców. Bardzo wiele inwestycji realizowaliśmy wspólnie z budżetów gmin i budżetu powiatu legionowskiego. Przy utrzymaniu tej tendencji po wyborach będziemy najbardziej dynamicznie rozwijającym się powiatem w okolicach Warszawy.
Dlatego sprawy związane z komunikacją ze stolicą są dla nas bardzo ważne. Szybka kolej miejska docierająca do stacji kolejowej P K P Legionowo oraz uruchomienie szybkiej linii autobusowej docierającej do najbliższej stacji metra w Warszawie będą dla nas priorytetem.
Monitoring miasta, nowoczesny sprzęt dla policji, straży pożarnej czy straży miejskiej wpłyną bezpośrednio na wzrost poczucia bezpieczeństwa naszych mieszkańców.
Małe i średnie firmy to nowe miejsca pracy i koło zamachowe lokalnej gospodarki. Myślimy także o młodzieży. To dla niej powstała nowoczesna hala widowiskowo-sportowa, a w przyszłości wybudujemy też akwapark.
Jako lekarz wiem, jakie są bolączki moich pacjentów. Wsparcie zakładów ochrony zdrowia powinno być priorytetem w działalności samorządowej, bo zdrowie jest najważniejsze.
Potrzebujemy przyjaznej przestrzeni wokół naszych mieszkań. Nowe parki, place zabaw i parkingi są niezbędne, by dobrze nam się tu żyło i mieszkało.
Rozwój naszego regionu, regionu Zalewu Zegrzyńskiego, zależy od maksymalnego wykorzystania środków unijnych. Wiemy, jak pisać dobre projekty i jak dzięki nim rozwijać nasze gminy i powiat.